Wśród róż. Wakacyjne ścieżki ze świętą Teresą od Dzieciątka Jezus. Zapraszają siostry Terezjanki i Weronika Ostrowska. Z dziejów duszy. Nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie oddaje za tych, których kocha. Matko umiłowana, rozważając te słowa Jezusa, zrozumiałam, jak bardzo moja miłość do sióstr była niedoskonała. Zobaczyłam, że nie kochałam ich tak, jak kocha dobry Bóg. Ach, teraz rozumiem, że miłość doskonała polega na tym, by znosić wady innych, by nie dziwić się wcale ich słabościom, by budować się najdrobniejszym dobrym czynem, który się u nich dostrzeże. A nade wszystko zrozumiałam, że miłości nie można chować.
Wchowanego tutaj w ogrodzie można by się było chyba pobawić, ale miłość bliźniego lepiej, żeby się nie chowała przed nami, żebyśmy my tej miłości nie chowali gdzieś <laughs> głęboko, tylko raczej starali się ją pielęgnować, tak jak pięknie wypielęgnowane są tutaj krzewy, kwiaty. Siostra Franciszka jest tutaj ze mną w ogrodzie, siedzimy sobie na fotelach. Siostra Franciszka ze Zgromadzenia Sióstr Świętej Teresy od Dzieciątka Jezus. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Siostra chowa miłość bliźniego, czy stara się, żeby była widoczna?
Różnie to bywa. <laughs> No wiadomo, chciałoby się, żeby to takie było wszystko piękne i żeby tak z tym bliźnim tak zawsze żyć w zgodzie, radości i miłości, no ale no nie zawsze wyjdzie, bo nerwy czasami biorą niestety górę. No ale cóż, idąc małą drogą świętej Teresy i żyjąc tą duchowością, no bo to jest też i duchowość naszego zgromadzenia. Naszym pragnieniem jest tak, jak i świętej Teresy pragnieniem byłoby jak najwięcej dusz wprowadzić na tę małą drogę. Dlatego tak spacerujemy sobie w tym tygodniu <laughs> po tych ścieżkach.
Prostoty, zawierzenia, ufności, ale też i doszliśmy do tego chyba trudnego tematu, mimo wszystko, miłości bliźniego, bo to najczęściej ten bliźni wchodzi w drogę naszej świętości. Ja tutaj jestem doskonała, pokorna, cicha, cierpliwa i nagle się pojawia ten bliźni, który zostawia na przykład brudny talerz w kuchni, ten bliźni, mąż, ten bliźni, żona, dziecko, które nie posprzątało swojego pokoju. No i całą cierpliwość bierze w łeb, ale to nie dlatego, że ja nie jestem cierpliwa, tylko dlatego, że ten bliźni się pojawia. <laughs>
No tak, to zazwyczaj są takie okoliczności, które gdzieś tam najprościej przywołać, które nas gdzieś mogą wytrącić z równowagi naszego błogostanu, tak to nazwijmy. Tylko pytanie właśnie, jak sobie z tym poradzić i co święta Teresa by nam dzisiaj poradziła w tej kwestii. Jak już się odbijemy od tych kolejnych trampolin, które były, przede wszystkim jak się będziemy dobrze wybijać od tej pierwszej, czyli miłości Boga, przejdziemy przez to, o czym pani już powiedziała, i ufność, i zawierzenie, i maleńkość, to w prosty sposób dojdziemy do tego miejsca, w którym teraz jesteśmy, ponieważ tu też nie trzeba jakichś nie wiadomo jakich szukać wielkich rozwiązań i wielkich mistrzów. Święta Teresa ze swoją prostotą nam wystarczy. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że to, co było istotne dla świętej Teresy w miłości bliźniego, to zadbanie o zbawienie jego duszy. I teraz tu się pojawia takie pytanie, czy ja, patrząc teraz na osoby, które są mi bliskie, które kocham, owszem, no, jestem w stanie poświęcić wiele dla tych osób, chcę ich dobra, ale czy przechodzi mi przez myśl to, czy one dążą do swojego zbawienia? Czy one się rozwijają w tym, żeby być święte? Czy ja, będąc z nimi, sprawiam takie okoliczności, które im pomogą wzrosnąć do świętości? Myślę, że to jest jeden z kluczy do rozumienia miłości bliźniego u świętej Teresy. Drugim kluczykiem, <laughs> może większym od tego pierwszego nawet, jest kwestia tego, że święta Teresa miała w sobie wielkie pragnienie miłości. To już wiemy, że ta miłość Boga, ona już upatrywała to, że od dzieciństwa, że Pan Bóg ją wyprzedził i że ona po prostu jest za mała, nie jest w stanie pomieścić tej całej miłości, którą Pan Bóg ma do niej. No i tutaj dochodzimy też razem ze świętą Teresą do tego, że ona pokazuje, że ona chce kochać bliźniego tą miłością, którą Pan Bóg złożył w niej, a dając rady swoim nowicjuszkom, które też ją dopytywały, jak to zrobić, żeby kochać te swoje siostry w tym klasztorze, no to tak samo jak my możemy sobie zadać, jak to zrobić, żeby kochać to swoje rodzeństwo, czy właśnie w rodzinie, męża, żonę, czy nawet wśród grona znajomych, czy w pracy, jak kochać tych moich współpracowników, którzy czasem niekoniecznie są mi mili. Święta Teresa daje prostą receptę, po prostu staraj się widzieć i zauważać Jezusa w tej osobie,
Czyli w bliźnim mamy dostrzec Jezusa, no ale to teraz tak przykładami się wykażmy. Czym by mogła być ta miłość bliźniego tak w praktyce, jak na przykład jesteśmy w pracy albo w domu, to kiedy możemy tę miłość ćwiczyć, okazać?
łapiąc proste okazje.
Czyli jaka to by mogła być taka prosta okazja?
No, przy świadczeniu jakichś małych przysług w naszym otoczeniu. Na przykład jestem sobie w biurze i jest znowu sterta nieumytych filiżanek po kawie.
Wstaję, zmywam te naczynia. Okej.
A w środku burza, bo myślę sobie, no tak, znowu pan X, pan Y musieli zostawić te brudne naczynia, a ja znowu je zmywam.
To mamy jedną stronę. Druga. Koleżanka dostała awans. A ja co? Albo koleżanka czy kolega ma nowy samochód. A ja co?
A to da się kochać takich ludzi, co mają lepiej od nas?
A da się kochać. A uciesz się tym dobrem, które jest w tym człowieku. A z tych filiżanek zatrzymaj w sobie ten potok myśli, tych głosów narzekania i szemrania w głowie. Podziękuj Panu Bogu za tych swoje koleżanki i kolegów. Podziękuj Panu Bogu za to, że ta twoja koleżanka dostała awans i że Pan Bóg złożył w niej to dobro, bo to wszystko się później pomnaża w całości Kościoła, w całości ciała Jezusowego i w całości miłości, która przepływa między ludźmi. W ten sposób jakby ona się też pomnaża, kiedy ja nie będę zacietrzewiać się w złości, chociażby na przykład przy tej zazdrości, tylko się ucieszę tym sukcesem kogoś innego. Od razu mi też będzie łatwiej żyć, bo kiedy nie będę się koncentrować na tych ułomnościach, będę budować sobie taką dyspozycję do tego, żeby zamiast wchodzić w krytykę, to wyciągać to, co pozytywne w ludziach.
No to ja nie będę krytykować za tę rozmowę, za te nagrania. <laughs> Oczywiście żartuję, jestem z nich bardzo zadowolona, ale ucieszę się sukcesem siostry, że nam się udało wspólnie tymi małymi krokami małej drogi przejść. Mam nadzieję, że nasi słuchacze też tak popatrzą na nas łaskawym okiem, z miłością bliźniego. Dziękuję serdecznie za tydzień spotkań w naszym ogrodzie. To teraz pewnie wybierzemy się, żeby jakiegoś kompotu łyka złapać po tych nagraniach. Należy nam się po tym nagraniu.
Oj, siostra na pewno przygotowała coś dobrego. Szczęść Boże!
Audycja powstaje we współpracy z siostrami Terezjankami www.terezjanki.org.